Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, mam, moi drodzy, kolejny odcinek, można to powiedzieć, z Fall Guys, ponieważ będziemy reagować na top 50 najśmieszniejszych faili Fall Guys Part 10. Jest to odcinek od Red Arcade. Link do jego kanału macie w komentarzach, więc wbijajcie sobie do niego, jeżeli chcecie więcej takich odcinków zobaczyć. A jeżeli chcecie, abym reagował na kolejny taki odcinek, no to strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dzisiaj taki testowy odcinek, żeby zobaczyć, czy coś takiego wam się spodoba. Nie oglądałem jeszcze tego odcinka, ale myślę, że może być naprawdę dosyć ciekawy, więc lecimy i zobaczymy, co takiego mamy tutaj pokazanego. Więc Red Arcade oczywiście jest to jego kanał, więc wbijajcie do niego. Jakiś Polak, co jest w ogóle? Ale mu podrzucili. To akurat dobre było, okej. Fails i wins, okej, czyli jakieś najciekawsze faile i winy. <laughs> Ale go wyprzedził, nie mogę. Ej, jak on go chwyta z tak daleka? To chyba jakiś dalszy, jakby z dosyć dawna to było, tak mi się wydaje, bo kiedyś tak się dało. Ej, co jest? Co jest? Trzech aż. Co jest grane? Ty trzech aż. Nie mów, że czwarty jeszcze doleci. Jest czwórka. Czwórka chłopów na koronie. Ty, ja nie mam pytań. Trzeba byłoby przetestować, czy tak się dalej da. Jak nie! Nie! Najgorsze! Najgorsze, co może być. O kurde. Chłop, co zakwalifikowany jednym uderzeniem młotka. To było dobre. O, walka jakaś. Epicka muzyczka. Banan przeciwko Champ. Dobra, Champ wygra. Champ musi wygrać, bo ma mojego skina. Champ jest zawsze szefem, musi wygrać z jakimś bananem odklejonym. Dawaj, Champ, dasz radę. Champ. Nie, nie, Champ przegrał najgorzej. O, znowu te dwa kółka takie. Ej, co jest? Jakiś błąd. Nie, jaki scam, jeszcze nie przeszedł. O, jakiś haker, to chyba też jakieś dalsze nagranie. Jakieś nagranie sprzed, nie wiem, tam roku. Okej, <laughs> chłop jednak spadł. Dobra, to spoko. O, i chyba wleci na metę. Co jest? Co jest, ty? Co się stało? Ja jeszcze wylądował na samym początku, masakra. O, Sonic tutaj chwycił kogoś. Dobra. Chwycił kaktusa, kaktus spadł. Chwycił tego ziomka, też spadł. Ja się muszę nauczyć, bo nie umiem tak. Muszę się nauczyć właśnie tak robić. Ile ludzi biegnie? O kurde. <laughs> O kurde, chłopca się rzucił. Ej, ale szef. I chłopca przejdzie to? No przechodź to szybciej. Nie no, chłopco czeka, nie mogę. Dobra, przejdzie i tak, dobra, nice. Okej, tutaj czereśnie albo wiśnie, zależy.
Gdzie są wiśnie? Oj, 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 oj. Chłop co samym przeszedł, ale widziałem już kiedyś coś takiego. O nie, miałem tak kiedyś, miałem tak, autentycznie miałem tak kiedyś. Jak była ta mapa z jajkami, w ogóle ona jest chyba usunięta już. Ona jest chyba usunięta, dobra, zobaczmy tutaj. Co się dzieje. Nie, nie zdąży. Zdążył! 45 na 43. Bez kitu było tak kiedyś, że można było więcej osób przejść. O nie.
I do kind of wonder sometimes how you live without getting griefed.
Ale go popchnęło, najgorzej.
And now I'm gonna lose, and the drop. Oh no.
O! Co? Co?
Hey Reddit.
Co? Co się stało wcześniej? Dobra, tu nie wiem co, ale chłop dostał kopniaka od innego typa, ale tamten chłop miał takiego farta. Ej, ale beka, wszyscy mają małpy. Nie, robimy tak na customie następnym razem. Że wszyscy mają małpy, widzowie. Albo wszyscy mają jakiegoś jednego skina. Zbyt OP. Trzech co wie... O kurde, no właśnie, tak mówiłem, że coś jest nie tak, coś jest nie tak, bo normalnie tam jak jedna osoba się chwyci, to kolejne nie mogą. Spadnie na ostatnią. No to miałem tak, takie coś miałem akurat. Niechcący, ale miałem tak, zrobiłem dziurę i wygrałem bez kitu. O, tip 2, fajna mapa. Dobra. What? Co tu się stało? Co jest? Jaka w ogóle motka? To też jest z mega dawna, bo teraz Fall Guys tak nie O, jest mapa z jajkami, widzicie? Mówiłem o niej. Okej, ta mapa z jajkami to nie wiem do końca, o co tam chodziło, możecie napisać w komentarzach. Jak on został wyeliminowany? Wytyfy. O, o, o! Nie! O, zakwalifikował się, dobra, nice. Ale szef. Zakwalifikował się, więc jest szefem, dobra. Oj, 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 oj. Co jest? To się powinno nadać do jakiegoś, kurczę, nie wiem. Wygrał to jeszcze, ty, co jest grane? Pod tamtą mapą jest kolejna mapa, chłopca się chwycił, a powinien spaść. Wytyfy, co tu się odwala? Tego akurat zrzucili w ostatniej chwili. Wygrał czy nie? Wygrał. Wygrał ziomek. Champ, szanuję. O, co jest? Dwóch wygrało tam pokazał, widzieliście to? Obaj wygrali. Dobra. Wleciał na metę. Ja tu się zawsze bałem, ale chyba z raz czy dwa poleciałem tym młotkiem. Chłop, co do jakiejś dziury wpadł. Do basenu, ty. Co? I co? Przeszedł jeszcze i wygrał. Wytyfy. Ja nie mam pytań. Oj, kolegę, co wciąga do tęczy. Przypał. Tutaj co zablokowane, no i nie zdążył. O, biegnie jakiś champ znowu. Champ jest szefem, widzowie, najlepszy skinek. Biegnie tam z przodu, ale coś go walnęło. Tutaj kolegę też bije co chwilę. Znowu się przewróci, nie mówcie, że on jeszcze wygra. Tyle razy. Co? Nie, no ale odklejka. On to chwycił, ale nie zadziałał chyba, czy jakoś tak. Aha, wyeliminowana, nawet nie wpadł. Grubo.
<laughs> Kurde. Co to jest w ogóle? Nie no, te glitche w Fall Guysie to są mocne. Uuu, ale fart, że akurat ściana tam się pojawiła. Jakie glitche, ty co jest, pa? Znikające klocki. XD. Znikające klocki, widzowie. <laughs> O, dobra, przechodzi. Grubo. O, wiedźma, jakiś ork. Ona jakaś zbugowana. Opętało wiedźmę, widzowie. Wytyf jeszcze pisał eliminated, a ona przeszła przez metę. Co jest? Co jest? Wbugowało typa pod to wejście. Okej. Sonic to przejdzie, czy co? Nie. No odpadł, no bo tamten przecież pierwszy był. Aha, eliminated to Sonic wygrał, ty. Nie mogę. Odklejenie Fall Guysa mocno tutaj było przed chwilą. Grubo, grubo. Okej, eliminated, ziomek. <laughs> Nie wiem, nie do końca zauważyłem, o co chodzi. O, oj, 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 oj. Ajajajaj, chłop chciał chwycić ziomka, a tu kłoda go zepchnęła. No cóż, smutne. Co jest? Chwycił się i było widać i nie wygrał. Nie, no i teraz odpadnie. Kurczę, szkoda, bo mógł mieć winka tutaj. W sumie miałby wina, tylko coś się zbugowało. Co jest? Chłop, co wyszedł poza mapę. O, dobra, ten sobie czeka. Aha. Chwycił i nie zadziałał znowu. XD. Okej, przejdzie przez dwa. Nie dostanie punktów, czyli to samo, co wcześniej tamten ziomek miał. Nie mówcie, że on przejdzie. Aha, on przeszedł i dostał XD. Nie, no nie mogę, ale naprawdę w Fall Guys są takie błędy czasami. O, to jest ten odklejony finał. Jakby ktoś nie wiedział, czekajcie, zatrzymam to na chwilę. Był taki finał, gdzie, moi drodzy, jeden ziomek miał ogon i cała reszta go goniła i kto miał ogon na samym końcu, to wygrywał. Tam było chyba licznik jakieś 2 minuty czy coś takiego. Nienawidziłem tego finału, serio. Ale tu zbugowało typków. Wygrał. Okej. Grubo. O kurde, ale ziomka podrzuciło, ty, co jest? Ładnie, ładnie, przeszedł to. O, to też było odklejone fest. Tego też nienawidziłem. Ten dodatek do tej mapy był odklejony. Okej. O kurde, ale szef. Ale to porobił. Okej, chwyca go. No i Sonic odleciał XD. Ja właśnie też tak zawsze stałem, ale ciężko było i tak na tej mapie ugrać. Dobra, ziomek sobie tutaj skacze na heksagonie, na spokojnie. Pojedynczo. W sumie ma jeszcze dużo klocków tutaj, więc powinien to wygrać. Dobra.
Chicken spadł i wygrał to ziomek. Nice. Udało mu się wygrać, ale szef. <laughs> Ale się darli. Co jest? Co jest? Chłopów co przyciąga gdzieś. Kot co spada do jakiejś innej rzeczywistości w ogóle. Ziomek co się chwycił obręczy dookoła na heksagonie. XD, ten co w ogóle skacze na środku, ale to nie jest błąd, bo na tym się da odbijać po prostu. Więc to nie jest w sumie taki błąd, jakby to można było robić normalnie. Ale ciężko było się tam wdrapać, że tak powiem. Więc ładnie, ładnie ziomeczek to ugrał. Okej, heksagon, chłop gra jakimś ninją. O kurde, co to było, ale fart, że miał na dole jeszcze, bo mógł to ugrać na końcu. Typa co odrzuciło, okej. Czemu nam pokazali tamtego typa? O, ale szef w ostatniej sekundzie zabrał. Kozak. Dobra, oj, chyba odpadnie. To jest najgorsze, jak się tak zbugujecie, nie możecie nic zrobić. I Uuuu! Miałem powiedzieć, że się zakwalifikuje, bo jak będzie spadał, to 12 osób odpadnie. A tu coś takiego było. Nie, najgorzej. Myślałem, że się utrzyma tak z boku. O, piłka. Piłka była spoko akurat.
Wait, did that just double count the goal?
Wytyfy bez kitu, podwójnie policzyło wygraną, więc grubo. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że odcinek wam się spodobał, że tak strzelcie łapeczkę w górę, mi się go <laughs> bardzo fajnie oglądało. Niektóre bugi są naprawdę mega mocne. Wbijajcie do oczywiście Red Arcade, który zrobił ten filmik, więc wpadajcie do niego na kanał, zostawcie mu suba. Mi też możecie zostawić suba, bo dobijamy te 210 tysięcy, brakuje chyba 80 subów około, więc wbijajcie suby, wbijajcie też na dzisiejszego live'a, będzie wieczorem. Dobijamy na nim 210 koła i robimy konkurs na sezon pasa w Fall Guysie. Trzymajcie się, cześć!